Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, proszę państwa. Dzisiaj, co dzisiaj będzie? To co zwykle w sumie w czwartki. W czwartki dzisiaj jest czwartek, ale jest piątek tak naprawdę, kiedy to wrzucę. Paczki za ważne mecze oczywiście i bardzo ważna rzecz, ponieważ, proszę państwa, jutro wychodzą karty Road to the, w zasadzie dzisiaj, karty Road to the Finals i będę otwierał paczkę właśnie na sobotę. 25 piłkarzy 83+, więc będziemy polowali oczywiście na kartę Road to the Finals, więc mam nadzieję, że będziecie razem ze mną. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie mój kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
A my możemy przejść do paczuszek za ważne mecze. Nadal są karty freeze do trafienia, kiedy to jeszcze nagrywam, więc możemy jakąś trafić. W sensie jeszcze żadnej karty freeze nie trafiłem, nie? Więc dzisiejszy dzień jest ostatnim dzwonkiem na to, żeby trafić kartę freeze. Tak, zacznijmy od tych najgorszych paczek, czyli złota paczka zawodników. Jeden rzadki zawodnik, ale może to będzie jakiś taki, nie wiem, jakiś fajny, fajny rzadki zawodnik, co? Co wy na to, EA Sports? Nie będzie na pewno walkoutu. Nie będzie też ekranów, kurczę, szkoda, ale kogo my tu mamy? Duża złota paczka, trzy rzadkie karty tym razem, więc troszeczkę ciut, ciut większa szansa na coś lepszego. Niestety znowu bez ekranów, ale może jakiś czerwi. Teoretycznie najgorsze paczki za nami, bo przed nami jeszcze paczki, mega paczka, Electrum Prime oraz mieszana paczka rzadkich piłkarzy, którą otworzymy właśnie teraz. Prawda, 12 rzadkich kart, a tylko 4 złote. Także szansa niby jest, ale może jednak coś, nie? Ekrany, o, jest dobrze, jest dobrze, ekrany. Jakiś taki 8-5 najlepiej, nie? Brazylia, Argentyna. Acuña to jest chyba, tak? 83. Czy on jest coś warty? No chyba tak nie za bardzo mi się wydaje. Dobra, także pierwsza paczka z ekranami. Jest okej, jest dobrze, ale no chcemy więcej, nie? Chcemy więcej. Najlepiej jakiś walkout, żeby się pojawił, także 12 kart, 6 zł, 6 rzadkich. Zobaczmy, może teraz znowu ekrany, także jesteśmy nadal w ekranach Bośnia Pjanic, który ma 8-5 chyba. Dobry, dobry znak. Ponieważ 8-5 jest warte chyba coś, co najmniej 10 koła. Więc wyszliśmy już 10 tysięcy na plus, to na pewno. I co? I lecimy do ostatniej paczki, nie? Mega paczka, największa paczka za ważne mecze. Zobaczmy, 30 kart, 30 zł, 18 rzadkich. Zobaczmy, czy pojawi się walkout. Mam nadzieję, że tak. Nie, okej, ale są ekrany. Więc niestety nie było walkoutu, jednak będzie to Ilicic chyba, albo Tadic, Ilicic, tak jest. 8-4, nie? Więc mogło być lepiej, ale mogło być też gorzej, nie? W zeszłym tygodniu dostaliśmy Gomeza, dostaliśmy Jotę. Myślę, że raczej nie powinniśmy mieć zbytnio dużych tutaj powodów do narzekania. Dobra, także moi drodzy, główny temat tego odcinka, czyli wymiana 86. Zrobiłem to już wczoraj, ale uznałem, że zrobię z tego dwa odcinki i czyli, że w jednym odcinku będą po prostu nagrody, które widzieliście wczoraj, a teraz zobaczycie mój pik z kartą 86+. Także Alvin z przyszłości Proszę bardzo. Dobra, moi drodzy, pora na to SBC, na które się trochę czaiłem, bo <laughs> jak dobrze wiecie, zrobiliśmy już SBC o paczkę 83 do 86. Teraz robimy rozbudowę Mistrzostw FUT Premium, co znaczy, że będziemy mieli pik 86 plus. I na co liczę? Na pewno na Informa Rashforda. To jest karta, która by się na pewno najbardziej przydała. Mam wrażenie, że mam kamerkę za nisko. O, teraz będzie git. No, Inform Rashford tak naprawdę, nie wiem, no ktokolwiek, tak naprawdę ktokolwiek. Jak dobrze wiecie, nasze piki do tej pory były strasznie tragiczne. Kochane EA Sports, wysłuchajcie nas, wysłuchajcie nas. Mieliśmy ostatnią Mbappé, zgadza się, ale czerwonych kart nie mieliśmy żadnych dobrych. Także naprawdę, naprawdę, niech to będzie ten dzień. Niech to będzie dzień, w którym trafiamy grywalny pik. Proszę bardzo, proszę, co dostanę? Sommer. To jest niezła karta, nie? Niezła karta, Sommer. To jest... No, niezła karta. Słabo, słabo. Po prostu to jest najlżejsze określenie na ten pik, ale wiecie, trafiłem Mbappé niedawno. Mogłem się tego spodziewać i w ogóle, no, piki za FUT Champions, no bądźmy szczerzy, były dla mnie w tym roku tragiczne. Niby trafiliśmy Toniego Kroosa, który jest wysoko oceniony, niestety nie jest grywalny, jest wysoko oceniony, więc to jest jakiś plus, ale oprócz tego nie. Spróbujmy wbić jakieś punkty, ale jest naprawdę, powiem wam, ciężko. Widzicie, z 6 meczów i wbiłem 2600 punktów. Powinienem mieć więcej chyba, nie? Ale mam nadzieję, że dostaniemy jakiegoś przeciwnika, który jest w zakresie mojego skill ratingu, bo naprawdę dostawałem takich oponentów, że nie mogłem nic zrobić. Dosłownie nie mogłem nic zrobić, więc proszę Państwa, pierwszy mecz przed nami i zobaczmy, z kim się zmierzymy. Mam nadzieję, że będziemy mieli jakiekolwiek szanse w tym meczu. Ja pierdzielę. Dobra, Nzonzi ewidentnie do zgrania. Cantona baby, Son czerwony, Neymar. Ojej. A, w ogóle <laughs> zapomniałem kupić, że Mane kupiłem do składu. Jednak wymieniłem Rashforda, bo uznałem, że Rashford jest zbytnio napastnikowy, a Mane jednak wydaje mi się, że lepiej będzie sobie radził na skrzydle, nie? Więc Mane wbił do naszego składu. Zapomniałem w ogóle o nim wspomnieć, bo zapomniałem w ogóle, że kupiłem. Więc zobaczymy, czy to będzie dobry transfer. Mam nadzieję, że tak, bo jednak wiecie, chcę. Generalnie będę o tym jeszcze mówił w innym filmie, ale musicie się przygotować na to, że będzie gol. Ale jest spalony. Musicie się przygotować na to, że będzie daily zawieszone na okres świąt, z racji, że nagram chyba dwa filmy na zapas, ale to jest maksimum, jakie mogę nagrać, bo naprawdę taki jest zapierdziel z tymi filmami, że uznałem, z jednej strony uznałem też, że to są święta, warto je, wiecie, spędzić z rodziną i żeby nie siedzieć ciągle przed tymi filmami.
I żeby po prostu sobie trochę odpocząć, nie? Bo mówię, no daily miało trwać miesiąc i trwa już trzeci praktycznie, nie? Niedługo będzie trzeci miesiąc, więc uznałem, że nagram te dwa filmy na zapas, po prostu mam nadzieję, że to zrozumiecie i co? I pewnie jednym z tych filmów będzie paczka z ikoną Baby, którą zrobię. Owszem, owszem, oczywiście, że zrobię. Plan jest generalnie taki, że zrobię właśnie paczkę 83 plus 25 zawodników i właśnie z tej paczki większość tych zawodników właśnie pójdzie na SBC o ikonę, bo mam nadzieję, że tak coś tam fajnego trafimy, nie? I mam nadzieję, że coś fajnego wpadnie. Widziałem, że Damian trafił niezłą kartę, nie? Ale wydaje mi się, że gdyby trafił Lama, to byłby jeszcze większy mem, bo on by skopiował mnie wtedy, <laughs> także byłoby to całkiem zabawne. Tymczasem zobaczmy, Son urywa się Varanowi, zaczekajmy tutaj na Alessandriniego, tak jest. Schodzimy. Podanie było głupie, niepotrzebne, niepotrzebne. Potrzebuję punktów generalnie, nie? Bo raczej nie będę nagrywał nagród za FUT Champions w tym tygodniu, więc... To jest karny! No przecież to było w piłkę. Nie, to było w piłkę. To było na pewno w piłkę. Jestem w 80% pewien, że to było w piłkę. Naprawdę. Nawet nie zobaczę. Czemu nie mogę zobaczyć powtórek? Głupie, nie? A, w ogóle. Gdzie uderzy Neymar? Wiecie co, ja zostanę w środku. Trochę ryzykowne, ale zostanę w środku. Nie, nie dało się obronić. Son. I to... No już chciałem powiedzieć, że jeśli to jest czyste, to ja wysiadam. Dobra, mamy rzut karny. Teraz pytanie, gdzie strzelać. Kurde, on teraz będzie wiedział, bo czy będę kopiował jego, czy może ja strzelę w środek. Zobaczmy, kurde, jak to może wyglądać. No Pogba nie, Pogba, nie ma szans. Nie ma szans, że będzie strzelał karnego. Sonic, wiecie co? W lewo. No widzicie, dobrze, że zmieniłem. Dobrze, że zmieniłem. Nice, dobra, 1-1. Same bramki z karnych, trochę dziwnie się ten mecz potoczył, ale dobra, ważne, że jest remis, że udało nam się wyrównać przebieg tego spotkania. No i lecimy dalej. O, Mbappe, widzicie? To jest do Mbappe. Musisz to wykończyć, musisz to wykończyć, let's go. Już się bałem, że... Nie, bez jaj, nie masz szans, że zrage quitujesz. Nie ma szans. No bo nie zrage quitujesz. Oj, kurde, to jest gol. Źle się ruszyłem, ja pierdzielę, nie, to mój błąd, mój błąd. Okej, proszę państwa, do pierwszej połowy remis 2-2, troszkę się rozstrzelaliśmy naszym przeciwnikiem, no... <laughs> Statystyki meczu to jest dosłownie wszystko, co mogę powiedzieć na ten temat, naprawdę, no po prostu oddaliśmy swoje strzały, strzeliliśmy bramki i to tyle, więc lecimy dalej. Nie, Neymar z główki. Neymar z główki, dobra. Nie, ja w tym Rivals jestem tragiczny, naprawdę. Zawsze jak gram Rivals przed FUT Champions, jestem tak tragiczny, serio. Dobra. Karny! Rzut karny, bardzo dobrze Kylian, świetnie to zrobił, nice, dobra. Sonaldo się zrobi zaraz w penaldo, powiem wam, ale no dobra, mam nadzieję, że strzeli tego drugiego karnego, bo potrzebujemy naprawdę dużo bramek, żeby mieć dużo punktów. Taki karny, wiecie, soft trochę, ale... Dobra, oczywiście Pogba nie ma szans, żeby strzelał, bo przez ten twój rozbieg naprawdę można się nieźle zachłysnąć. Strzelimy teraz w prawo po prostu, co? Na zielono w prawo. To niezłe na zielono w prawo, powiem ci.
O! O, Kylian, właśnie dlatego potrzebujemy Mbappé, dlatego Mbappé kosztuje tyle pieniędzy. To, jaką kombinację on zrobił tutaj. Coś pięknego, dobra, jest 3-3. O, Beckhama wprowadźmy. Nie wiem, czy to jest mądre, pewnie nie, ale jeszcze nie grałem Beckhamem, pewnie będzie z ławki wchodził, więc wprowadźmy Beckhama. Czemu nie? Kylian. Tak jest! Kylian Mbappé, ależ powrót Kylian Mbappé. <coughs> Jeśli dobrze widziałem, to chyba jest asysta Beckhama, nie jestem pewien, ale bardzo możliwe, że David Beckham asystował właśnie przy tej bramce. Nice, ja pierdzielę. Wygraliśmy ten mecz, szczerze nie spodziewałem się tego w ogóle, bo grało mi się tak dosyć dziwnie przez tą pierwszą połowę, ale potem Kylian Mbappé, 3 próby, 3 bramki, tyle właśnie starczy dla Mbappé, żeby wygrać tam mecz. I aż sprawdzę, nie? Sprawdzę, czy właśnie to był Beckham, który asystował. Asysty, uwaga, tak jest, to była asysta Davida Beckhama, także wejście smoka jak najbardziej adekwatne do tego tutaj, co zrobił. Dobra, i chyba jutro właśnie otworzę tę paczkę za swapy, czyli 25 kart 83+. Mam nadzieję, że będziecie razem ze mną właśnie jutro. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał i tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.